Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o asertywności. Ewangelia według Świętego Łukasza pokazuje nam, aby budować nasze relacje na poczuciu autonomii, ale też zwraca nam uwagę, żeby nie patrzeć przy tym na cudze oczekiwania. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Moi drodzy, ów uczony w prawie zaczyna od takiego pytania fundamentalnego, od pytania, które jest najistotniejsze, bo tak naprawdę najbardziej to nas powinno interesować, no co robić, aby osiągnąć nieśmiertelność, no zakładając, że ta nieśmiertelność jest oczywiście możliwa. Jezus mu odpowiedział, co jest napisane w prawie, jak czytasz? I widzimy tutaj, że Jezus nie daje bezpośredniej odpowiedzi. Mógłby jej oczywiście udzielić, no ale ma przed sobą człowieka uczonego, więc wykorzystuje intelekt tego człowieka, aby sam doszedł do odpowiednich wniosków, aby też no, pokazał, jakim tokiem myślenia można mu tę sprawę wytłumaczyć, kwestię życia wiecznego. On rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. A więc jako odpowiedź na to pytanie o życie wieczne, które sam zadał uczony w piśmie, on również sam udziela odpowiedzi, posiłkując się najważniejszym pierwszym przykazaniem, przykazaniem miłości Boga i bliźniego. I ten uczony w prawie pokazuje, że sam uważa, że jest to odpowiedź na pytanie, jak dojść do tego życia wiecznego. Zada, pokazuje tutaj przykazanie miłości najpierw Boga i miłości bliźniego. Jezus rzekł do niego: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Czyli sprawa, moi drodzy, jest bardzo prosta. Wystarczy zachowywać to przykazanie, a osiągnie się życie wieczne. Jezus temu przytaknął, czyli zasada jest jasna, jest oczywista. Nie jest to jakieś przykazanie skomplikowane. Lecz on, chcąc, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa, a kto jest moim bliźnim? I to, moi drodzy, chcąc się usprawiedliwić, to znaczy, że ów uczony w piśmie wiedział, że tego przykazania wcale dobrze nie wypełnia. No ale oczywiście chciał uzyskać potwierdzenie od Jezusa, że jakby zakres wykonywania tego przykazania względem ludzi oczywiście, nie względem Boga, że jest węższy, że nie dotyczy całej ludzkości.
No i Jezus oczywiście, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. A więc ominęli go ludzie, którzy byli członkiem jego e, narodu. Wiemy, że ten człowiek nie był, e, nie był jakimś obcokrajowcem, że był człowiekiem przemieszczającym się jakby no, po swoim kraju, e, po najbliższej okolicy, ale też widzimy, że nie był członkiem tego pokolenia, bo zarówno kapłani, jak i lewici pochodzili właśnie wszyscy od Lewiego. Wszyscy zaliczali się do jednego z dwunastu pokoleń izraelskich i w związku z tym Jezus pokazuje, że nie można tego przykazania, Żydzi nie mogą tego przykazania ograniczyć jedynie do swojej najbliższej grupy społecznej, czyli do swoich dalekich kuzynów, do jednego pokolenia izraelskiego. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli coś więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. A więc widzimy, że pomaga owemu człowiekowi Samarytanin, człowiek, który nie był zobowiązany do tego, żeby udzielić tej pomocy. To znaczy on mógł udzielić rzeczywiście tej pomocy, nic mu nie zabraniało żadne przykazanie samarytańskie, jakieś zasady, ale oczekiwano by od niego, że skoro jest Samarytaninem, skoro to nie dzieje się na terenie Samarii, tylko w Judzie, to że nie będzie pomagał Żydom, bo nie utrzymywali po prostu ze sobą kontaktów. Oczekiwano by od niego, że pomocy raczej nie udzieli. Nikt by się nie zdziwił, każdy by powiedział, no tak, no nie udzielił pomocy, bo nie musiał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział, ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł, idź i czyń podobnie.
A więc, moi drodzy, tutaj następuje taka zmiana sposobu myślenia, zmiana perspektywy myślenia, bo na początku uczony w prawie pytał się Jezusa, kto jest moim bliźnim, czyli zadawał pytanie o to, co leży na zewnątrz. To znaczy e, chciał dowiedzieć się, żeby mu wskazano konkretne osoby, które są na zewnątrz niego, względem których ma zachowywać przykazanie miłości Boga i bliźniego. A Jezus zmienia sposób patrzenia na to pytanie, e, na tą kwestię. Nie pytaj, kto jest twoim bliźnim, ale pytaj siebie samego, jak ty możesz okazać się bliźnim innych ludzi. Więc to jest zupełnie inna perspektywa. W tym sposobie patrzenia obserwujemy świat z własnej perspektywy, czyli działam niezależnie od tego, jacy są ludzie wokół mnie. Ja podejmuję decyzje na podstawie własnych wartości, a nie na podstawie jakichś układów społecznych, których ja nie wytworzyłem. Wtedy staję się osobą niezależną. A więc w tym właśnie, w tej właśnie zmianie postrzegania tego przykazania miłości Boga i bliźniego Jezus pokazuje, że, nas te, że potrzebujemy autonomii, czyli takiej niezależności w patrzeniu na relacje z innymi. Powinniśmy podejmować te decyzje, czy komuś pomóc, czy nie pomóc, wyłącznie na podstawie własnych wartości, na podstawie własnego sposobu patrzenia na ludzi. Oczywiście jako osoby wierzące chcemy kierować się w tym patrzeniu pra- według prawa Bożego, według przykazań, nie? No bo chcemy to w swoim życiu zachować. Ale nawet gdybyśmy kierowali się w życiu innymi wartościami, na przykład nie bylibyśmy osobami wierzącymi, to i tak ta zasada byłaby dla nas bardzo pożyteczna, żeby zawsze patrzeć na siebie, na swoją perspektywę, bo zawsze zachowywalibyśmy się w ten sposób, że nie mielibyśmy po prostu do siebie pretensji, że zrobiliśmy coś złego, że zrobiliśmy coś, co było przeciwko nam lub że daliśmy się wykorzystać. A więc ta zasada, żeby w relacjach z innymi kierować się własnymi zasadami, a nie jakimiś schematami narzuconymi z góry, ona jest zwyczajnie bardzo mądra. Ale ta autonomia w patrzeniu na innych ludzi, ona nie wyraża się tylko w przykazaniu miłości bliźniego, bo też istnieje, moi drodzy, jeszcze kwestia miłości Pana Boga. Tutaj oczywiście Chrystus pokazuje, jak ma realizować się ta miłość względem drugiego człowieka, że ona ma być autonomiczna, nieuzależniona od tych ludzi, którym niesiemy albo i nie niesiemy pomocy. Ale w liście do Galatów, w liście świętego Pawła czytamy, że mamy zachować też niezależność od innych ludzi, a zachować zależność wyłącznie od Boga. Czyli jest owszem niezależność, względem innych ludzi jest, ale nie zachowujemy tej niezależności, aby pozostać bezwzględnie wolnymi, samowolnymi, ale aby poddać tę swoją niezależną wolę samemu Bogu. Bracia, nadziwić się nie mogę, że tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii. Innej jednak Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową. A więc widzimy, że są ludzie, którzy mogą nami manipulować, którzy mogą nasz sposób postępowania, nasz sposób rozumienia świata zachwiać, sprawić, że stracimy tę swoją autonomię, że nie będziemy kierować się tym, co sami uważamy za słuszne, może oświeceni prawem Bożym, ale są ludzie, którzy sami by nas chcieli oświecić i sami wprowadzić w pewien sposób postępowania. Ale gdyby nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosimy, niech będzie przeklęty. Już to przedtem powiedzieliśmy, a teraz jeszcze mówię, gdyby wam ktoś głosił Ewangelię różną od tej, którą od nas otrzymaliście, niech będzie przeklęty. Tutaj święty Paweł mówi dwa razy to samo, więc chcę dobitnie podkreślić to, tą godność potępienia, jeżeli ktoś chce nami zawładnąć według swojego sposobu myślenia. Więc po raz kolejny jeszcze raz podkreśla, jak ważna jest ta autonomia ludzka, autonomia od innych ludzi. A zatem teraz, czy zabiegam o względy ludzi, czy raczej Boga? Czy ludziom staram się przypodobać? Gdybym jeszcze ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusa. A więc pokazuje tutaj święty Paweł, że też inną zasadę, że nie można dwóm panom służyć, że będąc sługą drugiego człowieka, czyli zabiegając o jego względy, automatycznie przestaje się być sługą Chrystusa. I Paweł tu pokazuje tę wielką niezależność, wielką wartość niezależności od innych ludzi, ale zarazem pokazuje swoją wielką zależność od Chrystusa, a więc nie pozostawia pewnej próżni. Nie ma tak, że człowiek wyzwala się z okowów społeczeństwa i pozostaje sam, ale z tej własnej woli, w pełnej wolności poddaje się Chrystusowi. A więc dalej mówi. Oświadczam więc wam, bracia, że głoszona przeze mnie Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim. Nie otrzymałem jej bowiem, ani nie nauczyłem się od jakiegoś człowieka, lecz objawił mi ją Jezus Chrystus.
I tu, moi drodzy, oczywiście nie do końca jest to prawdą, nie do końca, to znaczy nie jest to prawdą dosłowną, literalną, bo święty Paweł nauczył się dobrej nowiny od innych ludzi i jeszcze spędził na tym kilka lat tak naprawdę, na tej nauce. Kilka lat, o których nic nie wiemy, które nie zostały odnotowane ani w dziejach apostolskich, ani w jego listach, ale swoją, swój sam ten początek w ogóle zainteresowania się kwestią Ewangelii Paweł rzeczywiście zaczerpnął z objawienia Jezusa Chrystusa, który objawił mu się osobiście. Więc oczywiście jakby informacje, czyste informacje o Ewangelii, o życiu Chrystusa, o życiu pierwszego Kościoła Paweł oczywiście przejął od innych ludzi, ale nie przejął ze względu na tych ludzi. Ci ludzie swoim autorytetem nie sprawili, że ta Ewangelia stała się autentyczna, ale przez objawienie, prywatne poznanie Jezusa Chrystusa, przez doświadczenie Jego obecności, przez doświadczenie tego, że Jezus wybrał sobie Pawła i wskazał mu sposób, w jaki ma poznać Ewangelię, dzięki temu właśnie Paweł uwierzył i bazując na tym doświadczeniu, na tym doświadczeniu niezależnym od ludzi, na tym doświadczeniu autonomicznym, zbudował swoje poznanie Ewangelii. Taką Ewangelią też się dzieli, dlatego słusznie mówi, że nie nauczył się tego od jakiegoś człowieka, ale nauczył go Jezus Chrystus. I moi drodzy, mamy tu pewien taki rozdźwięk, pozorny rozdźwięk, bo z jednej strony w Ewangelii e, mamy dużą taką e, przypowieść, całą historię o tym, jak to mamy kochać drugiego człowieka, niezależnie czy jest nam bliski, czy jest nam daleki, a z drugiej e, strony święty Paweł mówi, że w gruncie rzeczy to ludzkie opinie go zupełnie nie interesują, jest człowiekiem niezależnym. I to wydaje się trochę kłócić, no bo jak mamy w głębokim poważaniu innych ludzi, no to gdzie my tam się o nich zatroszczymy? I tak, gdybyśmy w ten sposób rozumieli to pierwsze przykazanie miłości Boga i bliźniego, to tak właśnie by to wyglądało, byłaby to pewna sprzeczność. Ale właśnie trzeba pamiętać o tym, że wypełniając to pierwsze przykazanie, nie robimy tego ze względu na, na to, że jacyś ludzie są od nas ważniejsi i, i mamy się od nich, dla nich tracić siebie, ze względu na nich mamy się umniejszać. No nie. Oni mają taką samą wartość jak my, wcale nie są od nas lepsi i gdybyśmy pozostali tylko na takiej ludzkiej perspektywie, to nie ma żadnej motywacji do tego, żebyśmy mieli się względem nich poświęcać, żebyśmy mieli zwracać na nich szczególną uwagę, jeżeli na poziomie emocjonalnym czy społecznym są nam obojętni, jak nie mamy z nimi interakcji, żadnych zysków nie będziemy mieli z tej pomocy, no to po co się poświęcać? Ale oczywiście jest przykazanie miłości Boga i bliźniego. Bóg nas wszystkich kocha i ze względu na tą miłość Poznając miłość Boga, my sami chcemy w tej miłości uczestniczyć, że skoro Bóg kocha wszystkich ludzi, to i sami dochodzimy do wniosku, że chcielibyśmy tę miłość, którą ma Bóg w sobie też i, i w nas samych poczuć. Ale realizując to przykazanie już tak konkretnie, właśnie Jezus podkreślił, że ważna jest autonomia, czyli ta własna perspektywa, że tak, pomogę drugiemu człowiekowi, ale ze względu na to, że ja chcę okazać się jego bliźnim. Nie ze względu na to, że ten człowiek sam w sobie jest wyjątkowy. Wtedy dochodzimy do absurdów, że może jest lepszy ode mnie. To nie jest lepszy, ma tą samą godność co ja, jak już powiedziałem. Także właśnie ta perspektywa, perspektywa autonomii pozwala nam z jednej strony zachowywać to przykazanie, które Pan Bóg na, nam daje, osiągnąć życie wieczne, ale przede wszystkim nie zatracić samych siebie, to znaczy nie zgubić po drodze swoich potrzeb, rzeczy, które są nam potrzebne do życia, troski o samego siebie nie zagubić, ale też zachowując tę autonomię w taki sposób rozumianą, też nie dochodzimy do takiego poziomu, że nie zważając na innych, nie zważając na opinie innych od nas, że staniemy się wobec tych ludzi bezwzględni, bo to też jest takie zagrożenie i wówczas tego przykazania byśmy po prostu nie wypełniali, pozostając ludźmi, tak jak właśnie powiedziałem, ludźmi bezwzględnymi. Wówczas też to przykazanie nie mogłoby znaleźć realizacji w naszym życiu. Dlatego, moi drodzy, starajmy się dbać o naszą autonomię. Kochajmy innych ludzi, na ile to w naszym życiu jest możliwe, ale nie, względu, nie ze względów ludzkich, bo to można zagubić w swoim życiu, ale ze względu na Pana Boga. W ten sposób będziemy zachowywali właściwą miarę, miarę w trosce o innych ludzi i miarę w trosce o samego siebie, a Bóg pozostanie na pierwszym miejscu i ponad wszystko, nie wywyższając ani nas samych, ani nie, nie wywyższając drugiego człowieka. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.